Слава Ісусу Христу, вітаю з брати і сестри сьогодні 19 лютого і м, чуємо слово з Книги е, Буття, з 8 розділу. Фрагменти цього розділу, які нам розказують про е, ковчег ноя. Е, і хочу, щоб ми сьогодні задумалися над цим словом. To zawerszenie zroka dni w wieczyny wikno, jakie win zrobił u kowczezi, i wypuścił kruka i to litał tu i zad nie wysuchły wody na ziemi. Wtedy win wypuszczał gołba, żeby zobaczyć, czy, czy opały wody z powierzchni ziemi. Ta gołb nie znajszował nie miejsca dla spoczynku swoich nich i powrócił się w kowczech do niego. Powody wkrywały jeszcze wszelką powierzchnię ziemi. No i prostiegnął rękę i wziął jego i zanisł do siebie w kowczech. Sześć poczekał win i znowu wypuścił gołba z kowczech. I powrócił się gołb do niego na wieczór i z świeżo zirwaną oliwkową igłką u dziobi, toż i dowidał się, noj, że wody z powierzchni ziemi. Тоді почекав він ще сім днів і випустив голуба, та цей уже не повернувся до нього. На 601 році свого віку, першого місяця, першого дня цього місяця, коли води висохли на землі, ну і зняв покрівлю з ковчега і глянув, аж ось поверхня землі була суха. Тоді Той ну, спорудив Господу жартовник, узяв із усякого роду чистих тварин і всякого роду чистих птахів. Przyniś palenia na żartowniku. Pan poczuł łagodny zapach i skazał panu swojemu sercu. Nie proklinatemu, żeby wrzebilsze z z ludynu, bo pomysł ludzkiego serca zliwże z młodości i nie hubyte mu, żeby byli żywe, jak to ja był. Doki my zemla, ziłba i żnywa, chód i speka, alito i zima, Dani, nicz nie przepeniać się. Tak, Kowczech, e, no też, ja zawsze fascynował ludzi. Więc starodawno, i do dzisiaj też różne teorie. że gdzieś, gdzieś, no tam gdzieś, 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 ale czemu gdzieś, nie gdzieś, Серйозні археологи не, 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 не ставляться серйозно до таких теорій. У Нас, звичайно, цікавий контекст богословський, що Бог хоче нам сказати. Господь завжди вірний своїм, своєму союзу. Бог нас покликав до життя, не до смерті. Dlatego, widzicie, nawet jeśli byłoby to pokaranie dla ludzkości, które było zrubowane, on trwa 40 dni. Ludzkość już dojrzała, czy czas dojrzał, może ludzkość nie dojrzała, po prostu nie ma, i taki no i jego siamia. Ale czas już dojrzał i przypina się deszcz. Wody po malenku odkrywają, opadają i pojawia się sucha. Kowczech mógł mil się na jakby czwartym na górę Ararat. Tak każe tradycja, że na górę Ararat kowczech no ja zupełnił się Dzisiaj tak nazywa jest jeden z z, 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 z gór na na terytorii jakby ar, armeńskiej. Terytorium, jakby ar armeńskiego okru, na terytorium współczesnej Turcji, nazywały, Tureczyna. Tak nazywały. jak tam. Zwyczaj wczoraj nie udało się tam na Resztok, czyli czy Kowczechu. No i że no i zajrzał w Kowczech. Zaczynały e, wiekna, tygnali i 40 e, dni nie odkrywały wieku, bo jakby i szło deszcz i, i prosto e, kowczeg mógłby zatonąć Ale po 40 dniach deszcz wypełnia się i, e, no, i może odkryć te wiekno. E, kowczeg już znajduje się nad Araratą. Nad tym, nad tej, tej góry. I to ważne, bo słowo arar oznacza przekleństwo. Kiedy już kołczasz się nad araratom, to znaczy nad przekleństwem, wtedy już można otworzyć okno. To ważne. Co oznacza, je, że my mamy też zakrywać się na jakiś pokus, na jakiś. Як духовну дійсність на прокляття, навіти в досвід віри, Бога прагнути бути вище над прокляттям, ми на Божі діти. Маємо прагнути того, що високо, того, що духовне. Коли Ковчег ну, осів осівка на, на цій горі, ну, якби перевіряє умови, ми сказали, е, чи можна вже. zależeć tylko kowczech i posadzić na ziemi. I historia Noja pokazuje, że Bóg wierny i Bóg daje, daje nam szansę do odnowy, Bóg chce naszej odnowy. No i terpelewo czeka, i tutaj jakby czy czy ten czas, żeby rozpoznawać Bożą wolę. Ale też że Bóg zawsze na bocie życia. I tu takie dla nas zapytanie, czy my w niemu czekamy, pewne rozpoznawate znaki Bożu woli i tak dalej, tak. I co no pierwsze kruka posyłaje. Kruka to pierwsza ptaka zgadana w Biblii. No inteligentno uważa, że są duże inteligentne ptaszki. Ale zrozumieć, że kruki też żywając uważajce, że one na czyste e, To muszą one żywić się padłym, padłymi e, twarynami i tak dalej. Nawet w językach kultury, w, kultur, w większości europejskiej kultury, też mm, z, najczęściej przedstawiają e, kruka w kontekście, np. to jest ich pobojowy jest bardzo tiu, tam ludzej leczarzy, sołdatów i tak dalej, a nad nimi idą kroki, tak pokazują, jak one tam wydziobują, no, jak one idiać, trupy tych soldatów, licarów, i tak dalej, nie. to symbol jakby tego no, straszno, straszno, strasznych dni. I ciekawe są woda jeszcze, jeszcze Znów na powierzchni Ziemi, a kruk nie wraca do kołczara. Dlaczego? Bo jest dużo trup, trupów ludzi, Oni pływają w wodzie. I kruk opina się, więc jakby się nie się na tych trupach. On nie potrzebuje Ziemi wojskowo. na trupach może sieść e, i na tych martwych ciałach, które pływają. Не бачить він потреби вертатись в ковчег. І для цієї церкви це символ душі, яка зупиняється тільки на цих земних речах, намагається черпати своє життя саме з цього світу нашого, який обмежений, який проминає. który nie ma już przyszłości. Tak jak ludzkie ciało rozkładają się w tym e, to symbol duszy, która nie szuka e, duchowej rzeczywistości, nie pragnę wrócić do Boga. A drugą ptaszko jest wołów. Wołów to ptaka, która najczęściej pojawia się na stronach Biblii. Uważali, że w starodawności uważali, że wołek to taka ciekawa ptaka, ponieważ ona nie ma w sobie żowczy. Żowczy to jest źródło zła, że ona sama wpływa na nasze emocje, agresję na i tak dalej. A tu, widzisz, nie ma żowczy w Zachodniej. To znaczy, jest dobry. Делікатний, ну і з символом миру теж. Сустеж каже, будьте, будь отже, мудрі, як змій, прості як голуби. Це символ душі, але, знаєте, зовсім по-другому душі, яка прагне Бога. І ну, цікаво, що випускається говба тричі. Раз, другий, третій. Перший раз е, голуб не знайшов. Свого місця і вернувся назад. На сприятливих умов вертаюсь до Бога Боже, захищай мене, спасай. E, Існує мав переконання, що голуб сідає тільки на сухому ґрунті. ці птахи вони роблять літати дуже низько в долинах, і, і вони просто e, живляться рослинністю. А тут нема нічого. No. Słowa gruntu nie ma. Za drugim razem, że ta ptaszka przeniesła w dziobie no, listok oliwkowego drzewa. Oliwko drzewo jest symbolem wieczności. To zaczyna się coś nowego, coś ładnego, nowe życie i ono nasycone wiecznością. Przychodzi nadzieja, nadzieja na miłosierdzie Boga. Bóg boh wszystko odnowia. No i trzeci raz, kiedy już poleciła ta ptaszka, to ale, no, ona nie wróciła, ona znalazła miejsce na gniezdwo, no, ona już może tam <coughs> rozwijać się i tak dalej. Jest jedno przekonanie o cerkwi, w taka Potop to jest taki obraz chrześcijański. On e, nas e, z grzechów, Забирає гріхи, ця вода, з другого Богу, спасає нас, дає нам життя, нам, Ноєві і його сім'ї. І Святого пояснює, що води потопу це є прообраз води хрещення ковчег ноя. Це якби образ Христа Ісуса, кедрове, зроблений з кедрового дерева. це образ Христа Ісуса, на якому e, Ісус нас спас, через який прийшов нам Спасіння. E, Цей голуб, який вертається з, e, e, з цим листочком e, оливки e, в Джобі, є символом Святого Духа, який нам ново наново повертає e, духов, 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 духовне життя. I też co stało się z Nojem, ze spaseniem, poradzeniem Noja, na stało się w życiu każdego z nas. My też spaseni. E, woda chrześcijańska nas oczyszcza i, i daje nam życia. I Bóg e, e, układał nowy sojusz z ludztwem. I Bóg obiecał, że niekowie, Не буде знищена вода потопом. І цей Союз, він якби довершився в Ісусі Христі, був звершений, довершений, Він здійснився в Ісусі Христі. Ісус уклав з нами Союз і нас спасає з цього світу, з цього моря зла через хрещення. i kto Jemu dowierza, będzie żyty. I ta historia Noja pokazuje nam, historia Kowczego pokazuje nam, że Boch ciągle daje nam szansę na nawrócenie. I my wszyscy powinniśmy być wdzięczni. I dzisiaj jest dobry czas, żeby podziękować za swoich chrześcijan. My byliśmy w morzu zła i Boch nas spasł. через Ісуса Христа. І Дух Святий приніс нам цю радісну звістку, що є життя, ми покликані до вічності, і ми маємо надію, яка сильніша за смерть. Як це чудово. Тому ну, подякуйте сьогодні за свої хрещення. Подякуйте за те, що маєте сьогодні таку гарну, сильну, міцну надію на вічність. Все буде добре. Тому що Бог завжди є переможцем. Слава Ісусу Христу!